Kończy powoli swoje okrążenie. Nie miał nikogo przed sobą w tym trzecim sektorze, więc raczej rekordu tutaj nie będzie. Poprawia się, wskakuje na czwarte miejsce za Lewisem Hamiltonem. Różnica tutaj między nimi niewielka.
Teraz mamy Strolla na tym zagrożonym miejscu na 15. pozycji, za nim Ricciardo, który jest na okrążeniu wyjazdowym. Grosjean z Hülkenbergiem, którzy przygotowują swoje kolejne szybkie kółko. Pierre Gasly już w garażu.
No, Pierre Gasly zrobił coś absolutnie zaskakującego. Oczywiście, tak jak mówiliśmy tutaj, Charlesa Leclerca na pewno stać na coś więcej, ale tak czy inaczej jest 40 sekundy przed Maxem Verstappenem. I myślę, że tu sam Max się zastanawia, jak to się stało. 35 sekund do końca Q1. Trzeba przekroczyć linię start meta, żeby rozpocząć swoje okrążenie kwalifikacyjne. Przed upływem tego czasu Daniel Ricciardo jest już na okrążeniu pomiarowym. Daniel Ricciardo walczący o awans do Q2. Czy będzie w stanie tutaj poprawić swoje wyniki? Przekonamy się za chwilę, zobaczymy, jaka będzie dzielić go różnica. Ta różnica, którą widzimy teraz, będzie do Lance'a Strolla, czyli do ostatniego, który zapewnił sobie awans do Q2. 1,5 sekundy straty Strolla do Pierre'a Gasly'ego w tym momencie, a Daniel Ricciardo traci do kierowcy Racing Point aż 0,5 sekundy, więc naprawdę ma się gdzie poprawiać i ma o co walczyć.
No z pewnością jest tu o co walczyć, ale to też nie jest łatwa sytuacja. Ogromna presja w tym momencie, też spory ruch, rzecz jasna, na torze. Tutaj jest duża różnica między Magnussenem i Strollem na 14 i 15 pozycji. No i później właśnie te pół sekundy straty, które musi odrobić Daniel Ricciardo.
No i poprawia się i Daniel Ricciardo, i Nico Hülkenberg się poprawiają. Romain Grosjean także się poprawia. Romain Grosjean jest jednym z tych kierowców zagrożonych. 31 tysięcznych sekundy. Romain Grosjean traci w tym momencie do Lance'a Strolla. Ten ostatni sektor. Złapać się za kimś. To jest jedyna szansa dla Romaina Grosjeana. Daniel Ricciardo pół sekundy szybciej po dwóch sektorach. To jest porównanie do Lance'a Strolla właśnie, a zatem z dużymi szansami na to, żeby wskoczyć jednak do Q2. Lance Stroll kończy na 15. miejscu. Nico Hülkenberg, Nico Hülkenberg, oj!
Robert Kubica w barierze.
Ależ poważny wypadek Roberta Kubicy. Rozbity kompletnie samochód. Widać, że tu bardzo, bardzo duże uszkodzenia w tej najwęższej sekcji na torze przy zamku, tam gdzie to jest najwęższy zakręt w całym kalendarzu, 760 centymetrów. Oczywiście porządkowy z gaśnicą musi tutaj zameldować się na miejscu, bo błyskawicznie przegrzewają się hamulce. Czekamy na komunikat, czy wszystko w porządku. Powinniśmy taki komunikat usłyszeć. Czerwona flaga przerywa sesję.
Sorry guys, I'm fine.
Dwaj kierowcy McLarena, Carlos Sainz i Lando Norris, blisko siebie, 0,1 sekundy różnicy między nimi, sekunda straty do Maxa Verstappena w tym momencie. A tutaj mamy pomoc zespołową Antonio Giovinazzi i Kimi Raikkonen.
I żółte flagi w drugim sektorze i mamy Leclerca w tym samym miejscu, w tym samym miejscu.
Oj, Charles Leclerc kompletnie rozbity samochód, dokładnie tak samo jak Roberta Kubicy. To jest właśnie to, o czym mówiliśmy z poprawą barierek. Wydaje mi się, że to jest oczywiste. Natomiast odpada nam faworyt do pole position. Coś niesamowitego. Być może ten wyjazd na twardszej mieszance, którą zdecydowanie trudniej jest dogrzać, sprawił, że Charles Leclerc miał właśnie większe problemy ze swoim samochodem. Ponownie czerwone flagi pojawiają się na torze, ponownie sesja przerwana i znowu czeka nas taka sama procedura.
I am stupid. I am stupid.
Ale jestem głupi, ale jestem głupi.
I switch off everything.
Wyłączam wszystko, ale jestem głupi. No, piękna samokrytyka w wykonaniu Leclerca, wściekłego w tym momencie.
Mamy do czynienia z jakimś szerszym wyjazdem. Już się pojawiła flaga zielona. To coś czuję, że to zakręt numer 3 i tam szybko sobie po prostu ktoś zawinął.
Ale automatycznie ten ktoś już nie ma szans na to, żeby swój czas w ostatnich sekundach sesji Q2 poprawić.
Kończy się czas Q2. Nikt już nie rozpocznie kolejnego okrążenia pomiarowego. Sergio Perez w tym momencie na czwartej pozycji, bardzo dobrej. Sebastian Vettel cały czas za Kimim Raikkonenem. Valtteri Bottas poprawia swój czas, pozostaje na drugiej pozycji. Niewielka to poprawa, no ale jednak jest tutaj spokojny. Podobnie Lewis Hamilton jest już pewny trzeciej pozycji w tym momencie. Nie sądzę, żeby ktoś tam wskoczył jeszcze przed nich. Sebastian Vettel poprawia się w pierwszym i w drugim sektorze. Antonio Giovinazzi także. Antonio Giovinazzi w tym momencie na 14. pozycji, ale on ten wcześniejszy przejazd miał bardzo, bardzo zły. Lando Norris lepszy w drugim sektorze. Sebastian Vettel powoli kończy swoje okrążenie i gdzie wskoczy w tym momencie Niemiec? Jest flaga oczywiście w szachownicy, jest jednak przed Charlesem Leclerciem.
Giovinazzi dziewiąty, a więc wypycha Lando Norrisa poza Q3, ale Norris teraz kontruje i wypycha z kolei Carlosa Sainza z pierwszej dziesiątki.
Jest.
Ricciardo zjeżdża tam dalej serwisowej, już się nie poprawi. Kevin Magnussen też na tym okrążeniu już nie poprawi swojego czasu, podobnie jak Carlos Sainz, a więc tutaj już mamy w komplecie kierowców, którzy pożegnają się z kwalifikacjami. Sainz, Ricciardo, Albon, Magnussen i oczywiście Pierre Gasly. Giovinazzi wchodzi do Q3, ale będzie cofnięty rzecz jasna o 10 pozycji na starcie.
To jest Kevin Magnussen. A właśnie, no to już wiemy, dlaczego pojawiła się żółta flaga. To jest to miejsce, gdzie jest dosyć łatwo zawrócić i błyskawicznie się uporał z tym Kevin Magnussen, chociaż miał zepsute okrążenie. Czyżby pocałunek w ścianę?
Kwiat tym razem,
Tak jest, Daniel Kwiat. Ale ma szczęście Daniel Kwiat w tym wszystkim.
a Magnussen też tam popsuł Sainzowi robotę, bo akurat Sainz najechał na żółtą flagę w momencie, kiedy Magnussen wykonywał ten efektowny piruet Na poboczu zakrętu numer 3.
Alex Albon także miał swoją przygodę i też złożył autograf na ścianie, nawet dwa takie autografy. Alex Albon nie awansował,
Vettel zbliża się już do linii pomiaru czasu po drugim sektorze i 0,1 sekundy straty, nie ma przed sobą nikogo, więc tutaj nie podciągnie się w trzecim sektorze, a Lewis...
ale z kolei Ferrari jest szybsze na prostej, więc może się okazać, że tutaj będzie blisko tego czasu Lewisa Hamiltona. Valtteri Bottas 63 tysięczne od Lewisa Hamiltona. Bardzo, bardzo blisko. Trzeci sektor przed nim. Lewis Hamilton z rekordem w drugim, ale ta strata jest chyba zbyt duża.
Ale ma Bottasa przed sobą, będzie miał strugę w trzecim sektorze.
No ma, zobaczymy, czy się podciągnie, czy nie.
Vettel za!
Vettel jednak za Lewisem Hamiltonem, nie będzie pole position dla Sebastiana Vettela. Czekamy na Valtteriego Bottasa. Jest na pierwszej pozycji, a Lewis Hamilton nie!
Szybszy od Lewisa Hamiltona, za nim Valtteri Bottas!
Nie! Valtteri Bottas drugim pole position w tym sezonie. Ależ mamy sensację. Max Verstappen na czwartym miejscu, ale pierwszy rząd dla Mercedesa i to jest najważniejsza wiadomość dla Toto Wolffa. Sebastian Vettel z trzeciej pozycji, Charles Leclerc. Wiemy, jaka historia, Max Verstappen z czwartego miejsca, ależ to się ułożyło dla Valtteriego.
Rekordy Hamiltona w drugim i w trzecim sektorze, ale ta strata 0,2 sekundy za zespołowym kolegą w pierwszym sektorze nie pozwoliła na to, aby utrzymać pierwszą pozycję po drugiej serii przejazdów. 59 tysięcznych sekundy różnicy. Cały pierwszy rząd dla Mercedesa.
Ha! Ósme pole position Valtteriego.
So Valtteri, that's pole position.
Yes.
Great job with the tow on that final lap.
Świetna robota ze strugą na tym <laughs> ostatnim okrążeniu. Bottas tam pociągnął się za chyba Raikkonenem. Próbował też pomóc, no oczywiście mimowolnie Lewisowi Hamiltonowi, to się nie udało, ale mamy dwie srebrne strzały z pierwszego rzędu. Miało być Ferrari, miał być czerwony pierwszy rząd, a tu proszę bardzo, jak zwykle.